Gości, którzy przyjechali na ten jubileusz drewniany Mariana i Heli. Zapowiadam gościa z samego Krakowa. Oto on, Krzysztof Piasecki!
Pięknie. A właściwie mogę już zejść.
Krzysztof, prezent.
To ja. Prezent, no co? Ja mam, znaczy, ma, nie, co, że z Krakowa, tak? To, to nie. Ja mam prezent, tylko ja jestem z Krakowa, z kulturalnego miasta i, i wiem, że nie jest zawsze elegancko. Jeżeli y, reklamówka mi się rozdarła, to nie będę tutaj wnosił tego prezentu.
To trzeba było dać bez reklamówki.
Jak?
Normalnie bez reklamówki, zdjąć reklamówkę i dać czysty prezent.
<laughs> Ale to jest prezent reklamówka. Nie, nie mogłem, prawda, wnieść takiego prezentu. Więc pomyślałem, że może życzenia będę im składał. No ale to też jest ryzykowne. Kiedyś widziałem, jak przy szatni w Sylwestra stało dwóch facetów, którzy nie zauważyli, że rok się zmienił. I jeden mówi tak, no i czego mi życzysz? On mówi, życzę ci wszystkiego najlepszego. A ty mi? A ja ci też życzę wszystkiego najlepszego. Ty uważaj, ty nie możesz mi życzyć wszystkiego najlepszego. Dlaczego? Bo ja ci życzyłem wszystkiego najlepszego. To już nie ma najlepszego, bo ja ci życzyłem wszystkiego. To czego mi życzysz? Życzę ci wszystkiego dobrego. O, wiedziałem, buc jesteś. Także to jest ryzykownie z tymi życzeniami. A na tym samym Sylwestru podeszła do mnie kobieta, taka wczesny Gierek, ale myślała, że późny Jaruzelski. I mówi tak, sławy panu nie życzę, bo pan ma, zdrowia panu nie życzę, bo pan ma, pieniędzy panu nie życzę, bo pan ma, życzę panu, żeby pana żona nie zdradzała. A ja mówię, przecież mnie żona nie zdradza. Czy ja mówię, że zdradza? Więc nie będę im życzył niczego. Natomiast postanowiłem y, powiedzieć taką, opowiedzieć taką historię, która może Marianowi się przydać. Mianowicie historia jest o tym, jak doszło do faktu znamiennego, że pokochałem matkę mojej żony. Tej reakcji nie rozumiem. Że ja nawet nie wymieniłem tego ohydnego słowa na T, o którym są kretyńskie dowcipy. Co zrobić tygrys napadł teściową? Sam napad, niech się sam broni.
Co? Co to jest? Ropucha i dwadzieścia żabek. Teściowa wiesza firanki. Są takie dowcipy. Ja dzisiaj słyszałem, że wyjechała żona na wczasy do Koszalina. Podobno ma być ładna pogoda. I teściowa zaprosiła zięcia na obiad. I on idzie, bo się boi. I myśli, otruje mnie na bank. Przychodzi, siada, ona mu tę zupę podaje, on wkłada łyżkę, czy się nie stopi. Myśli, no otruje mnie. Poszła po drugie. On myśli, Jezu, co tu zrobić? Patrzy, kotek idzie. Kici, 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 kici. Chodź do miseczki, nalał troszeczkę. Kotek podszedł dwa razy języczkiem. Chlap, chlap. Leży. On mówi, oż ty mordo jedna. Ona wraca z tym schawałem, a on ją z tym schawałem z dziesiątego piętra. Fuck! A kot na to tak, jest, jest, jest! No więc ja takich kretyńskich dowcipów nie opowiadam. Bo to jest o obiekcie moich uczuć. Zaczęło się od tego, że kiedy rzuciłem okiem do dowodu osobistego, pomyślałem sobie, rany boskie, jaki ja mam stary PESEL. I pomyślałem, że może to, co teraz mnie dotyka, to jest kryzys wieku średniego. I przypomniałem sobie taką fraszkę Jonasza Kofty, która brzmiała mniej więcej, mniej więcej tak. Czy na świecie wiele się zmieni, gdy z młodych gniewnych powstaną starzy wkurwieni? Więc ja młody gniewny nie jestem, ale tak mnie wszystko wkurza. Ja nawet poszedłem do lekarza od nerwów i on mówi, niech się pan uspokoi, on psycholog. Andrzej J. J, <laughs> powiedziałem. Też dobry. Niech się pan uspokoi, niech pan usiądzie, niech pan na kartce sobie napisze, co pana denerwuje. Ja, co ja idiota jestem, czy ja nie wiem, co mnie denerwuje? A nawet jak się zapomnę, się zdenerwuję, to sobie przypomnę. Ale mam tutaj tę kartkę, czy nie mam tej kartki i to nie ma żadnego znaczenia, bo jak mam kartkę, to nie mam okularów. I to mnie wkurza. Młodsi się cieszą i to też mnie wkurza. Że są jacyś młodsi. Ludzie powinni być w jednym wieku. Żadne tam liftingi, joggingi, metryka i na żywo. Kobiety klaszczą.
Nie no. Znaczy, przeciwko okularom nic nie mam, to człowiek w nich wygląda jak jakiś czytelnik. Tylko nigdy nie mogę ich znaleźć, kiedy potrzebuję. Pamiętam, jechałem z siostrzenicą samochodem. Jaka to laska. Ona na mnie mówi wujku. Nic mnie tak nie wkurza, jak laska na mnie mówi wujku. Zatrzymujemy się na stacji benzynowej, ona wysiada przodem, przodem, włosy dotąd, nogi dotąd. Ja z tyłu na wdechu. Wiem, że więcej jak pięć litrów nie zatankuję, bo się uduszę. Temu Orlenowi aż się dziób przekrzywił. A ona do mnie wujku. Myślałem, że się zastrzelę. Wsiadamy do samochodu, ona mówi, wujku, zobacz, tam w schowku jest mapa. Czy mamy w lewo skręcić, czy w prawo? Mapa jest. Okularów nie ma. Przecież się nie przyznam przed taką laską. Cztery godziny w kółko jeździliśmy. Tyle dobrego, że przestała do mnie mówić wujku. W ogóle przestała się do mnie odzywać. Coś zaczęła bąkać o eutanazji. Eutanazja bardzo ładne imię dla dziewczynki. Więc ja stale czegoś szukam, a to okularów, a to zegarka, a to kluczyków. Czasem znajduję, ale w nieodpowiedniej kolejności. Raz znalazłem kluczyki, ale nie wiedziałem, bo wcześniej nie znalazłem okularów. I pamiętam, szukałem czegoś w domu. To też mnie wkurza. Zapominam, czego szukam. Nie no, szukam czegoś na przykład i dzwoni ta cholerna komórka. Rozmawiam przez tę komórkę i potem mi się wydaje, że cały czas szukałem tej komórki. Kobiety mają lepiej. Do kobiety na komórkę trzeba dzwonić dwa razy. Pierwszy raz to na tę torebkę. Jak szminki wlecą, puder się rozsypie, złapie. Ale nie zdąży odebrać. Wtedy dzwonimy drugi raz. Nie, ja przeciwko komórkom nic nie mam, to jest bardzo pożyteczne urządzenie. Ludzie wiele się uczą przez komórki. Ja widziałem taki teleturniej, facet nic nie wiedział. I w końcu ten prowadzący mówi tak, a może pan wie, jaka to jest melodia? Plom, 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 plom. On mówi, wiem, komórka! Ale dokładnie, Ericsson. No więc szukałem czegoś w domu i byłem na tym trzecim etapie. Trzeci etap to jest tak, że człowiek jest tak wkurzony, że nie może znaleźć, że szuka tam, gdzie na pewno nie znajdzie. W cukrze, w mące, w zamrażalniku, w akwarium. I wtedy następuje czwarty etap. Lekko się opanowujemy i mówimy tak.
Słuchaj, nie widziałaś gdzieś mojego zegarka?
Widziałam.
To czemu nie mówisz? Przecież widzisz, że szukam.
A skąd ja mogę wiedzieć, czego ty szukasz? Ty stale czegoś szukasz. Tak? I to mówi kobieta, która nigdy nie potrafi znaleźć miejsca na parkingu. I wtedy ona mówi do mnie to, czego ja nie chciałbym usłyszeć, ja jej mówię to, czego ona by nie chciała usłyszeć i kto wtedy pamięta o zegarku, o okularach, a tym bardziej o kluczykach, bo ostrzegam państwa, w zdenerwowaniu samochodem jeździć nie wolno. Był taki przypadek, mój kolega pokłócił się z żoną. To się nazywa bodajże dewiacja. Tak, pokłócił się z żoną i mocno zdenerwowany zbiegł do samochodu, który stał pod blokiem. Wrzucił jedynkę i rąbnął w samochód, co stał przed nim. Jeszcze bardziej się wkurzył, wrzucił wsteczny i walnął w samochód, co stał za nim. Jeszcze bardziej się wkurzył, wybiegł na górę, mówi, idź do okna, zobacz, co narobiłaś. Także ten kryzys wieku średniego ma takie objawy, że człowiek stale czegoś szuka, stoi mocno podenerwowany i chodzi mocno podenerwowany. I jeszcze jest trzeci czynnik, kłopoty ze snem. Pamiętam, w okresie dojrzewania też to miałem, tylko wtedy ksiądz mówił, żeby się gimnastykować.
Mówił, synu, gimnastykuj się, tylko pompek nie rób, raczej na drążku.
To człowiek ledwo oczy zamknął, już się zrywał gimnastykować. Można się było zagimnastykować na śmierć. Ale przynajmniej jak przychodziłem do szkoły i koledzy pokazywali mi bicepsy, to wiedziałem, że nie jestem sam. A pomyślałem, zaraz, przecież ja teraz też nie jestem sam, przecież mam kolegów w swoim wieku. Zadzwoniłem do jednego, on taki mocno światowy jest, tu ma... Podobno właśnie jak ktoś z przodu tu łysieje, to od myślenia, a z tyłu to od erotyzmu. Więc on chyba całe życie myślał o erotyzmie. Poszło mu po całości. Elegancki, taki w dżinsach, pasek na siódmym stopniu. Tak, bo młodzież ma taki zwyczaj kretyński noszenia paska w pasie. To żadna sztuka. Dojrzały mężczyzna, a klamra coraz bardziej w poziomie. Tu nawet by można wyskalować, ile ma lat. No opowiadam mu, co mi się przydarza. On mówi, słuchaj, przecież na to jest prosta recepta. Ty musisz sobie znaleźć przyjaciółkę. Ha, ale czy żona się zgodzi? Się żony nie pyta. Ja mam żonie kłamać? Przecież to jest grzech. Kłamstwo to jest grzech. Ja się nawet z tego spowiadałem. Mówię, proszę księdza, ja skłamałem. Uuu, to grzech. A komu skłamałeś? Żonie. Uuu, to poważny grzech. Ja bym sobie nigdy na to nie mógł pozwolić.
A co skłamałeś? Że ładnie wygląda. To nie grzech, to samoobrona. Zresztą mojej żonie kłamać się nie opłaca, bo ona jest, ona jest jak K G B. Wszystkiego się dowie. Kiedyś przytarłem samochód tak leciutko i nie chciałem, żeby się denerwowała, więc przyjechałem do domu taksówką. I ona mówi, a czemuś ty taksówką przyjechał? Yy, bo piłem. To czemu nie czuć? Bo bezalkoholowe. No więc pomyślałem, że skoro się i tak dowie o tej przyjaciółce, to dobrze, żeby jej nie było przykro. Więc ta przyjaciółka nie, nie powinna być wiele od niej młodsza. Najlepiej jakby była w tym samym wieku, a jeszcze lepiej starsza. Nie powinna być specjalnie ładniejsza. Najlepiej ten sam typ urody, tylko pomarszczony. I jeszcze gorszy charakter. I tak pokochałem teściową.
Jest, jest, jest! Krzysztof Piasecki.